Istnieje 5 prostych ćwiczeń, które nie na próżno nazywane są perłami tybetańskimi, ponieważ dają imponujący wynik, zapobiegają chorobom, odmładzają, poprawiają wzrok i słuch, normalizują wagę, rozwijają wytrzymałość i wydajność. Wypróbowałem tę technikę na sobie i wreszcie upewniłem się, że odrodzenie nie zajmuje dużo czasu. Po wdrożeniu tych ćwiczeń i regularnym wykonywaniu ich, ciało jest wypełnione energią witalną, mięśnie są pełne siły, a myśli są nastawione pozytywnie. Pierwsze ćwiczenie tybetańskie. Pierwszym ćwiczeniem jest obrócenie rąk zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ręce unoszą się na boki na wysokości ramion. Dłonie skierowane są ku podłodze. Zacznij obracać się wokół osi zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aż poczujesz lekkie zawroty głowy. Staraj się oddychać powoli, równomiernie i głęboko. Najpierw